Witam pana bardzo serdecznie na portalu i w gazecie Bolec.Info. Proszę się przedstawić Bolec Nauto.
Zbigniew Korczewski.
Jest pan, został pan najlepszym nauczycielem
W zawodzie.
w zawodzie. Co trzeba zrobić, żeby być najlepszym nauczycielem?
Trudno mi powiedzieć po prostu. Ja przeszedłem przez całą tą drogę, byłem uczniem, pracownikiem i właścicielem. Akurat.
Ilu pan wyszkolił uczniów u siebie?
Około dziewięćdziesięciu.
I wszyscy pracują w tym zawodzie?
W tym w większości pracuję akurat. Ja zatrudniam gdzieś około dziesięć dwanaście akurat na ten obecny dzień. Niektórzy pracują po dwadzieścia lat, akurat już uczniowie są tacy, co po dwadzieścia, po osiemnaście lat pracują akurat.
Proszę powiedzieć, w jakim zawodzie pan uczy?
Piekarz, cukiernik i sprzedawca.
Piekarz, cukiernik i sprzedawca.
Cukiernik, sprzedawca.
Ile trzeba takiego ucznia szkolić, żeby był takim, no powiedzmy, dobrym czy średnim uczniem?
No trzy lata.
Trzy lata.
trzydzieści sześć miesięcy.
I co wtedy zostaje, zostaje czeladnikiem?
Czeladnika, tak.
Czeladnikiem, tak?
Czeladnika.
Ile pan jeszcze zamierza wyszkolić uczniów?
Jakie, ile będzie możliwości?
A proszę powiedzieć jeszcze na koniec, jak piekarnictwo w ogóle stoi w Bolesławcu?
No, troszeczkę dużo, dużo gorzej niż, niż dwadzieścia lat temu. dziesięć lat temu nawet.
Ale ciągle się rozwija jednak.
Rozwija się, tak.
Chcielibyście, żeby szybko, tak?
Po prostu chodzi, nie, e, po prostu mało ludzi w ogóle w mieście jest, nie?
Czyli ubywa ludzi, to mniej jedzą.
O, oczywiście.
Ale słodkości lubią.
Lubią.
To co pan, co pan by życzył tym młodym adeptom sztuki cukierniczej czy piekarstwa, co pan by im życzył?
No, żeby, no żeby się uczyli w tym zawodzie akurat piekarz, cukiernik, sprzedawca, zwłaszcza piekarz, cukiernik akurat, bo teraz akurat już coraz mniej uczniów w tym za-, zawodzie chce się uczyć. Akurat taki spadek jest gdzieś od pięciu lat akurat, że bardzo mało jest uczniów w zawodzie piekarz, cukiernik.
Czyli warto się uczyć i warto zakładać swoje firmy, tak?
Tak.
Gratuluję panu i mam nadzieję, że będzie, że wyszkoli pan jeszcze wielu, wielu wspaniałych ludzi, wspaniałych piekarzy, cukierników, no bo słodkości lubimy wszyscy.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.